Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Jak dobrze widać, zaczynamy sobie od aukcji, ponieważ znalazłem w miarę takie dwie eleganckie rzeczy. Pierwsze to są to łapki, których jeszcze tutaj na Jarunie nie miałem. Na czterdziesty trzeci. Są podobne bardzo do tych właśnie tych. A te no chodzą po cztery miliony. A tutaj mamy za dwie, za dwa raczej. Więc no, szkoda by nie skorzystać. Jak widać, mamy już trochę kasy, ponad dwadzieścia milionów. Plus jeszcze czeka na nas kasa w skrzynce. Mamy w sumie tutaj dwie pary butów na dwudziesty dziewiąty, chociaż tutaj widzę za jeden jeden miliona. Dlatego to dosyć korci. Ale jednak się na razie jeszcze wstrzymamy. Chociaż tak to bym pewnie kupował. Ok, lecimy do skrzynki. Wiem, że mamy tam hajsy za sprzedaną laskę od ognia na sześćdziesiąty ósmy oraz dwie pary łapek, które kupiliśmy po trzy miliony oraz oczywiście kilka zwoi do Andarum. Najpierw zwojki weźmiemy, skasujemy. Są pierwsze łapki, trochę zwoi, drugie łapki i czapeczka raczej zamiast laski, pomyliło mi się. Na dwóch, jak dobrze pamiętacie, parach łapek zarobiliśmy milion dwieście dokładnie, równiutko. A czapeczka to już tam nie pamiętam, pewnie za trzysta tysięcy, trzysta dziesięć albo trzysta sześćdziesiąt. Mamy już ponad te trzydzieści jeden milionów, czyli no, no naprawdę nieźle. Tym bardziej, że mamy jeszcze te itemki. Dobra, wystawimy sobie łapki, myślę, za pięć albo cztery i pół. cztery i pół mogę wystawić. Buzików na razie, jak widzieliście dobrze, nie opłaca się wystawiać, ponieważ no jest po prostu hurtownia ich na aukcji. Nie taka bardzo duża, ale zawsze. Więc no nie ma sensu. Hmm. Złoje wiadomo się kończą. Pokażę wam znowu, jak kupuję tutaj dużo. Powinno to być dziewięćdziesiąt zwoi. Mm. Nie jest, osiemdziesiąt jeden. Dobra, to razy dwa. I zwoje ogólnie mi idą strasznie szybko, po te siedemdziesiąt pięć tysięcy sobie wystawiam. Więc no, interes jakiś tam jest. Hmm. Ile można czekać?
Dobra, kupujemy sobie zwojki. Jak widać osiemdziesiąt jeden zwojków za jeden przecinek sześć miliona. jeden przecinek sześć dwa dokładnie. No, trochę ich znowu. Nie opylało mu się. Mm, przykre. Grunt, że mi się opylało. Dobra. W sumie myślę, że sobie wstawimy część tych zwojków do tego. Do depozytu. Tak wygląda aktualnie mój depozyt. Trochę biednie, ale jest. Dobra. Trochę zwojków wsadzone. Na aukcji teraz nic nie ma, bo przed chwilą praktycznie wam pokazywałem kilka minut temu, jeszcze czat jest ten sam. No. Da, robimy sobie takie minimalne zakupy za pięćset tysięcy, kupujemy dwie rzeczy. Zbroję na dwadzieścia dziewięć, na dwadzieścia dziewięć raczej na Paladyna i łuczek na łowcę tropa. Zbroja, z tego co patrzyłem, chodzi powyżej pół miliona. Łuczek dokładnie tak samo, więc powinniśmy zarobić około stu procent. To wystawimy za sześćset, to też za sześćset. I no, można liczyć tylko i wyłącznie na zarobek. Łapki, które tam kupiliśmy bodajże za, nie jestem pewny, dwa miliony. Poszły nam za cztery i pół, tak jak je wystawiłem. Elegancko, praktycznie stuprocentowy zarobek. Plus chciałem ciągle dużo zwoi, teraz też specjalnie przed włączeniem nagrywania miałem dwadzieścia jeden zwoi w skrzynce, więc no trochę to jest kasy. I tutaj jeszcze nam poszła pierwsza rzecz, którą mm, kupiliśmy tam chyba za nie pamiętam ile. Zbrojkę i coś jeszcze. Bierzemy zbrojkę. Mamy już trzydzieści siedem milionów, w sumie to ponad, bo jeszcze jest sporo zwoi na kilka milionów. Kapciuchy dwie pary. Zaraz jeszcze wam pokażę, co tam mam na aukcji aktualnie. Plus no będę szukać ofert. Na akcji mam tylko to. Więc no biedny, nie? I właśnie kupiliśmy tamtą zbroję, która poszła, łącznie z tym za chyba te sześćset. Więc no i praktycznie już mamy, jakby to ująć, zwrot kosztów. Ale na tym będziemy mieli tylko i wyłącznie czysty zysk. Jeszcze to mam, to coś jakoś nie chce pójść. Wcześniej wystawiałem za chyba jeden pięć, nawet za jeden. Tylko wam już nie pokazywałem, no ale wystawiam teraz za pięćset ka. Nie wiem, czy pójdzie. Zaraz będę sobie tutaj przeglądał akcję, najpierw zobaczę jeszcze, czy te buty chodzą. Czy są w ogóle na aukcji, bo na pewno jest kilka par, w jakich cenach. Unikat na maga.
Yy, nie ma. Zarobiście. Wiem o tym tym, o tym aukcjonerku, mam go na hutenie, ale no jakoś się go obawiam, ponieważ chodzi mi oczywiście o ten dodatek, zaraz wam go pokażę. Dobra, wystawimy za jeden osiem jedną parę. Mm. Znajdź ten to to. Już wam pokazuję, jak to wygląda. W sumie to nie korzystałem z tego, ale... No i dobra, jest to. Jest kiełbasa od razu. Tyle, że no problem może być taki, że przeciągnę na przykład sobie rękawiczki i zamiast nacelować na to, wleci mi na to. Tak samo z tarczą czy inną częścią E Q. Więc no to jest trochę ryzykowne. Ale ogólnie dodatek działa i nie jest taki zły. Tylko no nie można po prostu części E Q na siebie na tym szukać, no bo to może być porażka. Tak jak teraz bym wziął na przykład tutaj ten. Mogę wziąć. I jest moja, moja para kapci. No tyle, że mógłbym równie dobrze to przyciągnąć tutaj przypadkowo. I już by mi się założyło. Ale na szczęście, że tutaj nie, nie spełniam wymagań, no to... Więc jak chcecie, to ogólnie dodatek, który mi polecaliście, ja polecam wam. Tyle, że no nie sprawdzajcie dla bezpieczeństwa własnego. Rzeczy, które są po prostu na was, mieścicie się w granicach poziomu i tak dalej, które możecie założyć, bo to może się źle skończyć. Tym bardziej jak będziecie sprawdzać jakąś na przykład legę czy heroiki. Nie wiem, jakie tam są wasze budżety. Dobra, lecę sobie poszukać na aukcji, bo nie będę wam tego pokazywać. Może coś się znajdzie, może nie. No i dobra, z tego co się orientuję, w skrzynce mamy dwie pary kapciuchów na dwudziesty dziewiąty level, które nam poszły. Dokładnie dwie godziny temu były jedne i przed chwilą wystawiłem, jak to poszły, zauważyłem, wystawiłem kolejne i poszły praktycznie natychmiast. Więc no świetnie. Jedne, drugie. Mamy już czterdzieści ponad trzy miliony. Więc no kwota taka w miarę elegancka. <laughs> Wystarczyło na jedną dobrą rzecz na czterdziesty level do E Q. Ale no akurat inwestowanie w E Q, jak nie ma się kasy takiej, żeby no zapas bardzo duży, no to się po prostu w te rzeczy do ekwipunku nie inwestuje. Dlaczego? No bo to bez sens jest. Znowu by się zaczynało praktycznie od początku. Hmm. Kapciuchów już teraz raczej nie będzie, takich samych co kurczę namaga. Co nam poszły, żeby tanio kupić. No już ich w ogóle nie ma na aukcji, ostatnio było sporo, mogłem kupować po milionie. No ale jednak nie kupiłem i teraz żałuję. Warto zawsze brać na zapas.
Ryzyko by było. Nie wiem, czy to tyle chodzi, nie będę ryzykować. Mm, to ostatnio sprzedaliśmy za cztery i pół. I nic nie widać. Takie tam przeglądanie aukcji na szybko. Te budki, co były licytowane, chodzą oczywiście po trzy, więc więcej nie ma co dawać. By się tylko co najwyżej straciło. No i nic nie mam. Zbrojkę za pięćset pięćdziesiąt brałbym. Dobra, nie ma nic na aukcji. Więc trudno. Na razie jeszcze zwoje mamy do orąbania. Ciągle je sprzedaję, ciągle w miarę elegancko idą. W ekwipunku już praktycznie się pokończyły, na szczęście mam jeszcze te trzy, które też wystawię niedługo. W sumie to od razu. I będziemy, i będziemy czekać raczej po prostu na kasę. Latając po aukcji znalazłem, w sumie to jest pierwsza w nocy, znalazłem zbrojkę. Trochę nawet dziwną zbrojkę. Dokładnie tą za siedemset ka. <laughs> Bierzemy ją od razu, bo już raz miałem taką sytuację, że wam gadałem i akurat w tej minucie mi kupili. Za siedemset ka, co o dziwo. Tutaj licytuję za jeden pięć. Tutaj też licytuję po sześćset sześć, o, po sześćset ka, tom i tom. A to była za siedemset. A tutaj za półtora miliona. Skąd taka różnica w cenach? Osoby, które po prostu wystawiają takie rzeczy, przed wystawieniem nie sprawdzają w ogóle aukcji, albo jadą na pamięć, albo coś takiego. No to nie jest zbyt dobre w sumie. No bo można sporo stracić. Też osobiście tak czasem robię, no ale jak już rzucam tak hurtowo, jak to ja hurtowo rzucam <laughs> właśnie takie rzeczy, no to już akurat ceny znam bardzo dobrze. No, że akurat trafiło się po takiej cenie, to trzeba było tylko i wyłącznie kupować i nie czekać, aż ktoś wykupi, jak tam te buty na dziewięćdziesiąty. Aktualnie jakoś tak słabo z rzeczami takimi okazyjnymi na aukcji. Jedyne co udało mi się znaleźć to ta czapeczka za sześćset siedemdziesiąt ka. Są inne po osiemset. No ale myślę, że i tak za milion powinno nam pójść, jak te polecam, które są. Nie jest to jakaś bardzo duża okazja, ale te dwieście tysięcy zawsze się uda zarobić. Plus jeszcze mamy w skrzynce czterysta pięćdziesiąt tysięcy za tasa, który dostaliśmy gratis. A poszedł za pół miliona, czyli za tyle, ile wystawiłem go ostatnim razem. Jest i on. czterysta pięćdziesiąt ka. I tutaj zwojki oczywiście. Zwojków wam praktycznie nigdy już teraz nie pokazuję. Jak mam tam zapełnioną skrzynkę, idę odbieram. Nie będę nagrywać z tego materiału, bo to no tylko zbieranie kasy ze skrzynki. Bez sens.
Mm, zostało nam jeszcze właśnie tutaj zbrojka na dwadzieścia dziewięć, na dwudziesty dziewiąty, na sześćdziesiąty piąty łuczek. I to. A dziewięćset pięćdziesiąt wystawimy, może pójdzie. W sumie to na pewno pójdzie, tylko kwestia czasu. Poszło nam kilka rzeczy, w tym no głównie zwoje, bo nie może być inaczej. Ale poszła też nam zbrojka, zauważyłem. Już jakiś czas temu. O, jest tutaj. Za milion czterysta, czyli zarabiamy na niej trochę. Chyba za siedemset pięćdziesiąt jakąś kupiliśmy, nie jestem pewny. Czyli zarabiamy praktycznie dwa razy tyle. Oraz oczywiście zwojki, których zazwyczaj wam nie pokazuję, no ale już przy okazji je skonfiskuję. I mamy te nasze czterdzieści pięć milionów, które już można inwestować w jakieś hera na maga. Jakie jeszcze nie wiem, jak znajdę jakieś, to na pewno <laughs> zobaczycie, bo na razie jest naprawdę z takimi herami ciężko. Licytacja jest na aukcji kilku rzeczy na około setny level. Ale że to licytacje, no to oczywiście ceny są dobre, no ale nic poza tym. Tak to aktualnie się u mnie prezentuje. Słabo. Da, poszukamy coś na aukcji. Na aukcji nie patrzyłem w sumie już od kilku godzin, czy coś jest, czy nie. Ale kupili nam dwie godziny temu czapkę. Poszła w ciągu, nie wiem, o której ja tam patrzyłem aukcję, jest teraz dwudziesta mm. Była, jak poszła dwudziesta pierwsza? No tak, myślę, że koło osiemnastej sprawdzałem i kupiłem tą czapkę. Zarobiliśmy jakoś bodajże koło dwustu tysięcy, więc nie jest to kwota jakaś taka, która by no była z kosmosu. No ale co, grosz to grosze, już mamy taką kwotę. Mogło być gorzej, mogło być lepiej, to na pewno.